Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam Was na kanale szachowym Typowa Dwójka. Czym jest kanał szachowy bez analizy partii Paula Morphy'ego w operze? Partia odbyła się w 1858 roku. Wtedy Paul Morphy, 21-letni szachista, który pokazał swoją wyższość w Nowym Orleanie, zostaje zaproszony do Paryża, do opery przez Duke'a Brunschwiku na taką, powiedzmy, no, amatorską partię, przynajmniej z jego strony. No tutaj Paul Morphy to można powiedzieć, że grał na ślepo, ponieważ bardziej skupiał się na samej operze niż na grze, czyli tak kątem oka zerkał na szachownicę i podawał ruchy, które należy wykonać. Także tutaj przejdźmy do analizy. A Paul grał tutaj białymi, zaczyna dość spokojnie, E4, walczymy o centrum. I tutaj w tej partii Paul pokazał swój kunszt, jeśli chodzi o strategię, o strategiczne myślenie, które w tamtych czasach nie było aż tak często używane. A Duke również odpowiada pionem na E5. Rozwój figur przede wszystkim skoczek na F3 z atakiem na piona na E5. A tutaj czarne mają kilka opcji, tak? Możemy zagrać spokojnie skoczek na C6, żeby obronić tego piona. Ewentualnie, tak jak tutaj Duke właśnie zagrał, D6. Nie jest to do końca dobre posunięcie, ponieważ no, blokujemy naszego gońca. Oczywiście bronimy tego piona, ale potem musimy poświęcić dużo więcej czasu na rozwój czarnopolowego gońca. Paul natychmiast przechodzi do ataku, tak? Wprowadza drugiego piona do centrum, no i sprawia pewne groźby na polu E5. Duke decyduje się na ograniczenie tutaj ruchów tego skoczka, związuje go. Jest to co prawda niedokładność i dlaczego to jest w ogóle niedokładne? O co tutaj chodzi? Ponieważ tutaj po biciu, które następuje w partii, a jeśli czarne zdecydowały się na dalsze bicie pionem, to Paul bardzo szybko może wejść w końcówkę, wymienić te hetmany. Tutaj oczywiście mamy szach, król nie ma wyboru, musi odbić i na koniec zostaje pion, który jest niebroniony. Paul oczywiście mógłby go sobie zbić z atakiem na gońca, jak również z atakiem na piona na F7 i z groźnymi widłami, więc tutaj czarne musiałyby zagrać dość pasywnie, wycofać tego gońca do obrony, a natomiast Paul spokojnie mógłby sobie wprowadzić kolejnego gońca do gry, zrobić roszadę, natomiast król czarnych zostałby tutaj w centrum. A w partii poszło troszeczkę inaczej, ponieważ po biciu na E5 a czarne odbijają skoczka. Czarne odbijają skoczka, atakują hetmana, tylko że to dalej jest dużo lepsza pozycja dla białych, ponieważ po takim biciu oczywiście czarne odzyskują swojego piona z centrum, ale Paul jest do przodu, jeśli chodzi o rozwój figur, tak? Paul bardzo duży nacisk kładzie na wprowadzanie jak największej ilości swoich figur do gry, a nie skupianie się na pojedynczych zyskach, jakiś jeden pionek, czy atak, czy zaszachowanie przeciwnego króla. On nie skupia się na tym. On stara się, żeby wykorzystać cały potencjał swojej armii, co też zobaczymy w późniejszych ruchach. Zwróćmy tutaj uwagę na to, że mamy ruch szósty i Paul już ma dwie figury wprowadzone w polu, piona centralnego i jeszcze grozi tutaj atakiem, grozi matem na przeciwnego króla, tak? No, Duke Brunszwiku niestety, ale tutaj w sporych opałach musi się bronić, stąd skoczek na F6. No, nie jest to aż tak dobra obrona, ponieważ no, po prostu blokujemy tą groźbę, tak? Ale zwróćmy uwagę na to, jak Paul teraz bardzo szybko przerzuca swoje ciężkie figury na skrzydło hetmańskie, ponawia swoją groźbę. Tutaj mamy piękny atak na pole F7, i tak naprawdę gdyby tutaj, powiedzmy, tak, czarne wykonają jakiś wolny ruch, no to grozi to matem. Grozi to matem, szybkie bicie, król nie ma możliwości zbicia, może jeszcze uciekać tutaj na D7, ale nie zmienia to nic, ponieważ tutaj wchodzimy hetmanem i to byłby mat. To byłby mat, dość szybka partia, no tylko Tutaj wątpię, żeby wtedy była tak bardzo owiana sławą. Dlatego tu czarne decydują się na hetman na E7. Bronimy tego pola na F7. No i czarne miały tutaj dylemat, ponieważ zarówno pion na F7, jak również pion na B7 jest atakowany. I to, co wcześniej wspominałem, Paul Morphy nie skupia się tutaj na pojedynczych pionkach, na zyskaniu przewagi materialnej. On raczej stara się zyskać przewagę pozycyjną, tak? Więc tutaj nie rzuca się z automatu na tego piona, ponieważ to wcale nie jest równoznaczne z tym, że wygrałby tą wieżę. Wręcz przeciwnie. W tej pozycji, gdyby Paul Morphy zdecydował się na bicie tego piona z atakiem na tą wieżę, tutaj ewentualnie z jakimiś atakami na króla w przyszłości, a niestety, ale nic z tego by nie wyszło, ponieważ czarne bardzo szybko wymieniłyby hetmany. Zaszachowałyby króla, jak również zrobiłyby widełki na króla i na hetmana, co zmusiłoby białe do wymiany tych hetmanów, tak? I pamiętajmy, jeśli przeciwnik nas atakuje, a im więcej figur wymienimy, tym przeciwnikowi trudniej będzie nas atakować, ponieważ no nie będzie miał tych figur, nie będzie miał czym nas atakować, tak? Więc wytrącamy przeciwnikowi broń z ręki. Tutaj goniec spokojnie wraca na aktywne pole, możemy go jeszcze ścigać, ale on by się wycofał tutaj na B6. Okej, pozycja czarnych nie byłaby aż tak zadowalająca, ale dużo łatwiej by im się grało i ta partia nie byłaby od razu przegrana. Dobrze, ale wróćmy do głównej linii. To nie poszło w partii. Tutaj, tak jak wspominaliśmy, Paul stawia na figury, stawia na rozwój figur. Stąd mamy skoczek na C3. Bronimy również tutaj piona centralnego, bo atak to jedno, ale czasami warto się na chwilę zatrzymać, wrócić do defensywy, a jak również tutaj sprawiać pewne groźby, tak? Tutaj z atakiem na hetmana, z podciąganiem w tą stronę. Natomiast Duke w tej pozycji bardzo trzyma się tego piona, tak? Stara się go obronić. I okej, teraz ten hetman zarówno broni pola F7, jak również pola B7, więc ani jeden, ani drugi pion nie może zostać zbity.
Tylko że mamy problem, bo mamy raz, dwa, trzy figury po stronie białych, które są już wprowadzone i mogą sprawiać zagrożenia, natomiast figury czarnych, no niestety. Mamy tutaj hetmana, który no nie za bardzo może się ruszać, ponieważ musi pilnować tych dwóch pionów. A mamy skoczka, który nie ma jakichś wielkich perspektyw. No tutaj atakował tego piona, tylko że pion jest już broniony. A natomiast pozostałe figury czarnych jeszcze śpią. A zanim wprowadzimy tego gońca, to minie jeden ruch, drugi ruch i dopiero wtedy możemy myśleć o roszadzie, żeby zabezpieczyć tego króla, tak? A tylko mamy trzy ruchy, a białe w tym czasie również będą tutaj podciągały swoje kolejne figury do ataku. No dobrze. Paul Morphy, kolejna figura w grze. Kolejna figura w grze i zwróćmy uwagę na to, że podciągamy figurę białych i ograniczamy ruch figury czarnych, tak? Więc tutaj pełna dominacja ze strony białych. No i tutaj ciekawy ruch B5. B5. Czarne starają się jakoś oswobodzić, tak? Starają się przegonić figury białych. No i tutaj doskonale widzimy goniec z hetmanem na bardzo mocnej diagonali, tutaj spore naciski na pole F7, a więc czarne starają się pozbyć tego gońca, ponieważ no to jest monstrum, tak? No i gdyby ten goniec na przykład wycofał tutaj na D3, na E2, tak? No to wtedy czarne złapałyby chwilę oddechu i może udałoby im się jakoś oswobodzić z całej tej pozycji. Niestety, albo istety, Paul Morphy on bardzo dobrze tutaj liczy, tak? Bardzo dobrze liczy i doskonale widzi. Raz, dwa, trzy, cztery wyprowadzone figury do raz, dwa, do dwóch. Więc zakłada, że okej, w tej pozycji ja mogę poświęcić swojego skoczka, ponieważ w dalszym ciągu tutaj dochodzi do bicia, mamy odbicie, mamy odbicie, a w dalszym ciągu nawet po takiej wymianie, gdzie oddajemy swoją lekką figurę za dwa piony i dalszą inicjatywę, to białe w dalszym ciągu mają potężną przewagę, tak? Dalej mają trzy figury wyprowadzone do dwóch figur czarnych. A tutaj mamy szach, czarne coś z tym muszą zrobić, zasłaniają się. No tutaj oczywiście gdyby odeszły królem na D8, no to już jest mogiła, tak? Białe robią długą roszadę, wciągają jeszcze wieżę do akcji.
Ten król tutaj długo by nie ustał, a dlatego czarne podciągają skoczka. I zwróćmy uwagę na to, że zarówno jeden, jak i drugi skoczek, one są związane, kompletnie nie mogą się ruszać. Jeden skoczek nie może się ruszać ze względu na hetmana, drugi nie może się ruszać ze względu na króla. Natomiast Paul robi długą roszadę. I właśnie, dlaczego długa roszada, a nie na przykład krótka, tak? Wszystko to jest kwestia czasu. Wszystko to jest kwestia czasu, a jeden ruch więcej może dać czas czarnym na odzyskanie jakiejś tutaj równowagi. Oczywiście byłoby to bardzo trudne, ale trzeba grać z tempem. Trzeba grać z tempem, więc tutaj zamiast robić krótką roszadę i podciągać tą wieżę na kolumnę D, lepiej po prostu zrobić sobie długą roszadę. Oj, oj, oj. Mały spoiler. Tutaj można zrobić po prostu długą roszadę i od razu wprowadzić tą wieżę na kolumnę D. A okej, widzimy, związana figura, naciskamy ją, a czarne muszą coś z tym zrobić, tak? Muszą coś zrobić z tym fantem, dlatego wprowadzają swoją wieżę również na kolumnę D. I zwróćcie uwagę na to, jak te wszystkie figury są ściśnięte, tak? One kompletnie nie mogą się ruszyć, są albo powiązane, albo no, muszą bronić innych figur, tak? W tym jeszcze mamy króla w centrum. A dlatego Paul oddaje wieżę. Oddaje wieżę za skoczka. Dlaczego? Ponieważ tutaj czarne muszą odbić, ale co się zmieniło? W tej pozycji skoczek był związany przez gońca, tak? Nie mógł się ruszyć, ponieważ z tyłu stał król. Dwa ruchy później na tym polu w dalszym ciągu znajduje się związana figura, tak? A co robimy ze związanymi figurami? Atakujemy, staramy się je jak najbardziej naciskać, stąd mamy wieża na D1, tak? I znowu tutaj są problemy, a ponieważ ta wieża nie ma gdzie uciec, nie może się kompletnie ruszyć, a zaraz może zostać zbita. Dlatego tu pan Duke decyduje się na desperacyjny ruch, na desperację, wymiana. Wymiana hetmanów, ponieważ jeśli pozbędziemy się hetmanów, może uda się jakkolwiek wrócić do tej gry.
No ale doskonale wiemy, że do tego nie dojdzie, ponieważ mamy bicie. Mamy bicie z szachem i widłami. Widełki tutaj na króla, na hetmana, tylko że ten skoczek już nie jest związany. Może odbić tego gońca, ale teraz creme de la creme. A genialny ruch ze strony Paula. Tu oczywiście nie będzie się decydował na wymianę hetmanów, ponieważ jak sobie policzymy materiał, Paul Morphy teraz jest jedną lekką figurę do tyłu, tak? Jak sobie policzymy, hetman, hetman, goniec, goniec, wieża, wieża. No i tutaj czarne mają skoczka przewagi. Dlatego tu Paul decyduje się na poświęcenie. I to poświęcenie hetmana. Poświęcenie hetmana, a z szachem król nie ma gdzie uciekać. Czarne nie mają wyboru. Muszą bić. Muszą bić. I w tej pozycji, jak sobie policzymy, 9 punktów, 14 punktów, 17 punktów, 20 punktów. 20 punktów materiału. No i do tego jeszcze kilka pionków, tak? 20 punktów materiału w samych figurach do zaledwie 8. Do zaledwie 8 punktów Paula. Ale mimo to, to w zupełności wystarczy. To w zupełności wystarczy, ponieważ po ruchu wieża na D8 jest mat. Jest mat. Król w centrum zostaje zamatowany poprzez wieżę, której oczywiście nie można zbić, bo jest ona broniona przez gońca. I ta partia świetnie pokazuje, jak ważna jest synchronizacja figur i nie patrzenie na wartości, że bo tutaj oddałem skoczka za dwa piony, no to jestem stratny. To nie zawsze o to chodzi. To nie zawsze o to chodzi, a dużo ważniejsza jest inicjatywa i atak. I atak sam w sobie, żeby... Tutaj zobaczcie zresztą, że te dwie figury, no okej, dobra, tutaj czarne mają o te 8 punktów więcej, powiedzmy, tak, czy jeszcze więcej, ale te dwie figury w ogóle nie brały udziału w grze, więc to nie chodzi o to, ile macie tych figur, tylko ile z nich wykorzystujecie. Bo jeśli przez całą grę gracie bez tych dwóch figur, to tak jakbyście ich nie mieli, więc one nie mają znaczenia. Także moi drodzy, a tak wygląda partia Paula Morphy'ego w operze, rok 1858. A Jedna z lepszych partii. I takie partie będę starał się Wam pokazywać, takie perełki, ale nie tylko to, ponieważ będę również pokazywał partie mistrzów, partie historyczne, własne partie, jak również partie z uczniami. I do tego Was zachęcam, zapraszam. Na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. A jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Cześć!